Zwiedzanie rozpoczniemy tutaj, w najsłynniejszym parku z rzeźbami w Canterlocie. Ta rzeźba przed wami symbolizuje przyjaźń. Dobrze, moje maluchy, ta rzeźba symbolizuje zwycięstwo.
Fajnie byłoby mieć taką w lidze znaczkowej.
Fajnie! Jeżeli jest się w czymś zwyciężycielem.
To nie jest słowo! A co ty jesteś? Słownik?
Dziewczynki! A to jest bardzo interesująca rzeźba. Co już wiecie na jej temat?
Masz szpony orła!
I łapę lwa!
Ogon węża!
Ten potwór nazywa się Draconequus. Ma głowę kucyka i ciało złożone z wielu różnych części. Jak myślicie, co symbolizuje?
Zamieszanie!
Wow, chaos! To nie chaos, głuptasie! Nie używaj słów, których znaczenia nie znasz. To też jest chaos.
Nie jest! Nieprawda!
Właściwie to wszystkie macie rację.
Chaos!